Kaktus bożonarodzeniowy będzie kwitł. Mam taką nadzieję, chyba że jest za ciepło. Tego to nie wiem. Ale trzymać się trzyma. Więc skoro się trzyma, to znaczy, że po prostu daleko mu do kwitnięcia jeszcze. Znaczy daleko. Tak się mówi, daleko do kwitnięcia, a ten kwiatek to co? Ten kwiatek jeszcze tutaj. Tu kolejne kwiatki.